Dobry wieczór Państwu, witam Państwa ponownie na kanale Regionalnej Telewizji Podlasie w programie Wieczór z Regionalnej Podlasie, drobnym opóźnieniem dwuminutowym, także zapraszam do komentarzy przede wszystkim na czat na YouTube, ewentualnie na Skype'a. Ja się nazywam Roman Werpachowski, mam zaszczyt prowadzić ten kanał dla Państwa. Kanał jest na razie nadawany w każdy poniedziałek, godzina 20:30. Jeżeli Państwo byście chcieli zwiększyć ramówkę, by było konkretne zainteresowanie, zapraszam do komentarzy, do rozmów na czacie oczywiście. Tak jak przypominam, też również Skype, jeżeli ktoś się czuje na siłach wystąpić na żywo, też zapraszam. Dobrze, drodzy Państwo, jeszcze tak gwoli uwagi, też zapraszam do współpracy, jeżeli chciałby ktoś nawiązać współpracę taką redakcyjną, reporterską, dziennikarską, też zapraszam. Dobrze, to tak gwoli wstępu, tradycyjnie. I tak, na początek nie będę dzisiaj może tak bardzo epatował sprawami, można powiedzieć, sesji Rady. Tutaj wybrałem taką jedną sesję Rady Miasta, to tym razem Biała Podlaska. Ale dlaczego chcę tak Państwu unaocznić, czy tak podkreślić właśnie istotne sprawy rozmowy, dyskusji, polemiki i tak dalej. Może to jest zbyt, bym powiedział, takie lakoniczne, czy tak powinno być, no ale to, co <laughs> będę wracał jak mantrę w moim miasteczku, gdzie mieszkam, niestety tak nie jest. Sesje Rady Miasta są takie, może takie mają być, nie będę. Proszę też o Państwa ocenę, nie? Może moja opinia jest zbyt zgoła niedobra, odmienna na tyle, nieprawidłowa. Proszę o polemikę w tej sprawie, jak się w Międzyrzecu Podlaskim dyskutuje na różne tematy, jakie są dyskusje. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ktoś tutaj zaraz powie, jeżeli słucha i ogląda z przedstawicieli władz, radnych i tak dalej, że to tak ma być, że wszystko jest na komisjach, no ale u nas komisje są nietransmitowane, drodzy Państwo, drodzy włodarze Międzyrzeca Podlaskiego, drodzy radni. Na przykład to, co zauważyłem, miasto Siedlce, każda komisja jest transmitowana, obrady rady, narady. Proszę, jak ktoś chce wejść, popatrzeć, jak to wygląda i tak powinno być. Dobrze. Ja przechodzę już, można powiedzieć, do takiego sobie wybierałem fragmencik taki tutaj dla Państwa. To jest oczywiście sesja Rady Miasta z września, także zapraszam. No, debata jest, czy rozmowa jest na temat sprzedaży nieruchomości. Tutaj działkę wchodzi, że jakaś działka pewnie dosyć atrakcyjna, ale to proszę posłuchać.
Nazwisk. Co powstanie, ile miejsc pracy dla naszego miasta. Proszę Państwa, miasto się rozwija, idą nowe pokolenia, co wszystko wysprzedamy, same działki najbardziej atrakcyjne, a później co? Z motyką i na księżyc, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę bardzo. Panie prezydent.
Dziękuję bardzo. Kochany panie radny Stanisławie, chciałbym się do pana odnieść w sposób personalny, ponieważ jak pan prezydent Andrzej Czapski był prezydentem, byliśmy radnymi. Potem nastąpiła zmiana prezydenta i prezydentem był Dariusz Stefaniuk, a my dalej byliśmy radnymi. I przenosimy się w to samo miejsce, które pan właśnie wspomniał, czyli lotnisko. I pamięta pan, co było w 2013 roku? Pewnie nie, bo takie rzeczy teraz nie pasują do waszej narracji. Ale ja panu przypomnę, tak? No super. W 2013 roku wyraził pan ze mną i z częścią radnych z PiSu i z innych klubów wyrażenie zgody na sprzedaż działki ponad 5 hektarów na terenach przylotniskowych, no tereny po prostu po byłej jednostce wojskowej, w taki sam sposób. Czyli wyraziliśmy zgodę, ale pan nie wiedział, czy ktoś kupi, czy będzie zainteresowany. Proszę sobie tam dzisiaj pojechać, jak będzie pan jechał ulicą Łomaską, skręcamy przy skrzydłach i na końcu drogi przed jednostką stoi piękny zakład przemysłu drzewnego, który w chwili obecnej... Panie radny, ja panu nie przeszkadzałem, jak pan mówił. W chwili obecnej zatrudnia w sumie 500 osób. I to są wymierne korzyści z naszych takich działań albo brak korzyści z innych działań. Decyzja należy do państwa.
Dziękuję. Proszę bardzo o zabranie głosu pan radny Andrzej Czapski.
Może się spodziewacie Państwo polemiki z moim vis-a-vis, ale tego nie będzie. Powiem Państwu anegdotę. Pewien facet modli się do Pana Boga, żeby dał mu wygrać w totolotka. A Pan Bóg mu odpowiada: durniu, zlituj się, daj mi szansę, skreśl kupony. Proszę Państwa, czekanie na cud, w przypadku, kiedy się nie da sobie szansy, nic nie da. I się nie przekonamy, czy będzie, czy nie będzie. Wiadomo, że działka ma przeznaczenie inwestycyjne, czyli nie może tam być mieszkaniowej działalności takiej czy innej też. Czyli przeznaczenie inwestycyjne. A czy będzie, czy nie będzie? Na pewno korzyścią naszą będzie już to, że od momentu nabycia będzie nam się należał podatek od nieruchomości. Od momentu nabycia. I to już jest pierwsza sprawa, że te przysłowiowe brzuski nie będą już tam sobie, ale będą rosły już na koszt tego, kto to kupił, prawda?
Więc powiem tym argumentem anegdotycznym. Dajmy sobie szansę i skreślmy kupony, a może się akurat trafi. W przypadku pana Toja i w przypadku Toja, oczywiście, że była to za poważna operacja, żeby tak szybko zbywać. Ja nie zgodziłem się na zbycie,
Co robisz?
Zobacz, sztuczna inteligencja robi dla mnie grafiki. Mam pomysł w głowie, wpisuję go do takiego narzędzia i za chwilę mam
bo wiedziałem, że może się kryć za tym jakiś sznynek do przewłaszczenia dużej nieruchomości i potem kupczenia nią w dalszym kontekście.
Przepraszam, bo tu na żywo.
Natomiast tutaj taka obawa nie zachodzi. Ja, niezależnie od tego, że nie lekceważyłem pana Toja, to mu powiedziałem w ten sposób, że jeżeli zainwestuję w nieruchomość dzierżawioną od nas w kwocie takiej, która będzie odpowiadała naszej wycenie, to jestem skłonny nawet sprzedać mu to później całość bez przetargu. No i skończyło się, że nie sprzedaliśmy tego, ale to było zupełnie co innego. To się nie da porównać tej sytuacji kilku hektarów ziemi w jednym areale, że ktoś mógł wyłożyć pieniądze i potem coś z tym robić, do takiej sprzedaży, która żadną spekulacją poddana być nie może, bo z racji swojej wielkości i miejsca.
Dziękuję pani radna Krystyna Beń.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydent, Szanowni Państwo. Ja bym tylko chciała taki zabrać głos w dyskusji odnośnie wartości, którą Pan Radny mówił, że idzie w górę wartość nieruchomości, ale wszystkie inwestycje też idą w górę. To, co byśmy uzyskując pieniądze wcześniej sprzedali, to jestem pewna, że dwukrotnie byśmy wykonali powiedzmy długość ulicy, bo teraz te pieniądze, które będą za działki, to będą przeznaczone na inwestycje. To jest dochód miasta i wszystko rośnie w górę. Płaca minimalna idzie w górę, koszty inwestycji idzie w górę, także nie można mówić, że tylko nam procentuje wartość działki, ale i przy okazji wydatek też jest wyższy na jakieś tam inwestycje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę bardzo, pan wiceprzewodniczący Mariusz Michalczuk.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydent, Szanowni Państwo, czytam z uchwały. Wyraża się zgodę. A usłyszałem, że jak przegłosujemy, to działka będzie już sprzedana. Panie Henryku, działka nie będzie sprzedana dzisiaj, tylko wyrażamy zgodę. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz dyskusji, która mnie zaciekawiła czy zainteresowała, to jest taka, słyszę z ust radnego, że no na razie jest ten prezes, to tam jemu się wydaje, że jest niepotrzebne, jak przyjdzie drugi, to mu się wyda, że będzie, może się przyda, może nie przyda. Tak, jakbyśmy tak postępowali w każdej sytuacji, to można to odnieść do na przykład szkoły. Jest dyrektor szkoły i prosi, zaplanował, żeby było boisko. Nie, nie budujmy boiska, bo może jak przyjdzie następny dyrektor, to wybudujemy pole golfowe. Szanowni Państwo, bądźmy poważni. Jest prezes, jest spółka, która jest spółką, która ma ciągłość swojego działania i ma jakieś plany i wie, że ta działka im się nie przyda. A my na siłę chcemy powiedzieć, że się przyda. Kolejną bardzo ważną kwestią uważam była wypowiedź pana właśnie prezydenta Czapskiego, który mówił o tym, że działka, która jest strategicznie miastu potrzebna, to rzeczywiście warto naprawdę 15 razy obejrzeć. My tą oglądamy 20 razy, ale warto się zastanowić. Tutaj mamy działkę, która w planie jest określona, co tam może być, czego nie może być, więc nasze chcieństwo, że tam zrobimy park dla dzieci, albo nie wiem, akwapark, albo coś tam, to nie jest poważne traktowanie sprawy. Także naprawdę no trudno poważnie traktować argumenty, nie, jak ten prezes jest, to nie wiadomo, bo jemu się może nie przyda, a drugiemu prezesowi się przyda. No, szanowni Państwo, naprawdę troszeczkę powagi. Dziękuję.
Ad vocem rozumiem, tak? Proszę bardzo, pan radny Stanisław Mikołajczyk.
Szanowni Państwo, mam taką prośbę do pana wiceprzewodniczącego, a przedmówcy. Na takie określenie, bądźcie poważni. Czyż my nie jesteśmy poważni? Proszę takie się nie wypowiadać, bądźcie poważni, jak się wypowiadacie. Proszę Państwa, idąc dalej. Każdy radny ma prawo się wypowiedzieć w różnych tematach, no może sprawach, punktach dotyczących danego projektu, a również przytoczyć inny projekt związany z podobną sytuacją. Więcej czy mniej podobno, to też bym sobie nie życzył, żeby ktoś to oceniał. I kończąc, proszę Państwa, po raz 21 projekt uchwały wpłynął na sesję do opiniowania i zatwierdzenia. Szanowni Państwo, 21 to jest oczko. Macie większość, na pewno to przegłosujecie. Ale ja, nasz klub, w tym udziału nie weźmie. I okaże się, myślę, że w niedługim czasie, kto miał rację. Bardzo dziękuję. I przepraszam, jeśli kogoś uraziłem albo byłem niepoważny. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Pan wiceprzewodniczący Mariusz Michalczuk.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie Stanisławie, to pan do mnie tak bezpośrednio, to ja do pana. Może się to wzięło, jeżeli powiedziałem, bo nie przypominam sobie, żebym użył takiego zdania. Jeżeli poczuł się pan urażony, to serdecznie pana przepraszam. Natomiast może to się bierze z tego, że mój wychowawca, którego serdecznie pozdrawiam, z podstawówki, mówił o mnie, ty to Michalczuk całkiem niepoważny jesteś. Dziękuję.
Rozumiem, że ad vocem pan radny Henryk Grodecki, proszę bardzo.
Nie ad vocem. Chciałbym zgłosić formalny wniosek o zamknięcie dyskusji.
Czy jest głos przeciwny? Dobrze, przejdziemy do głosu pana Henryka radnego Grodeckiego o wniosek formalny. Przegłosujemy. Kto jest za wnioskiem, żeby zamknąć dyskusję w tym punkcie? Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Przypomnę tylko, że głosujemy zamknięcie dyskusji. No wniosek formalny o zamknięcie dyskusji. Ja przepraszam, bo jest jakaś w takim razie zamieszanie się zrobiło. Pan radny Henryk Grodecki zgłosił wniosek formalny o zamknięcie dyskusji. Pan radny Dariusz Litwiniuk zgłosił głos przeciwny. Rozumiem, że pan musi to uzasadnić.
Chciałbym jeszcze, panie przewodniczący, zabrać głos w tym punkcie porządku obrad. I tutaj kolega radny Henryk Grodecki uprzedził. Więc zgłaszam wniosek przeciwny.
Dziękuję bardzo. Głosujemy wniosek formalny zgłoszony przez pana Henryka Grodeckiego o przerwanie dyskusji. W takim razie cofniemy głosowanie. Chyba że pan radny wycofał wniosek formalny. To wtedy nie głosujemy. Proszę bardzo, pan radny Henryk Grodecki.
Ja jestem gotów wycofać mój wniosek, tylko nie wiem, co się dzieje, bo ja na przykład...
Anulujemy głosowanie.
Anulujemy, tak? To wycofuję wobec tego wniosek, bo być może pan radny Litwiniuk ma bardzo ważną informację.
Dobrze, czyli rozumiem, że głosu formalnego nie ma, czyli te głosowanie ja je zakończę. Mhm. Jesteśmy dalej w punkcie w dyskusjach. Proszę bardzo, pan radny Andrzej Czapski.
Wobec takiego postawienia sprawy przez radnego Henryka Grodeckiego ja zgłaszam ten wniosek o zamknięcie dyskusji. No tak, no. A po co mam gadać? No, o czym mamy gadać? No, to już miał czas, tylko ty mu zabierałeś.
Rozumiem, że pan Andrzej Czapski zgłosił wniosek formalny o takim samym brzmieniu jak pan radny Henryk Grodecki. To ja zgłaszam też wniosek przeciwny w takim razie, bo też chciałbym w tej kwestii zabrać głos. Przechodzimy do głosowania wniosku formalnego zgłoszonego przez pana Andrzeja Czapskiego o zamknięcie dyskusji.
To ja wobec głosu pana przewodniczącego ja nie śmiem protestować, więc wycofuję swój wniosek.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy dalej w dyskusji. Kto chciałby z państwa radnych zabrać głos w tej sprawie jeszcze? Proszę bardzo, pan wiceprzewodniczący Dariusz Litwiniuk.
A więc, szanowny panie prezydencie, panie przewodniczący, państwo radni, to, że Klub Prawa i Sprawiedliwości ma odmienne zdanie co do tego projektu uchwały, to nic złego się nie dzieje. Natomiast my mamy swoje zdanie i ono wybrzmi następująco. Ja jestem zwolennikiem, aby nieruchomości będące własnością Gminy Miejskiej Biała Podlaska pozostały dalej w zasobie gminnym. Dlaczego tak uważam i dlaczego tak w ogóle uważamy jako klub? Z tego tytułu, że jeżeli spółka MZK będzie się w przyszłości rozwijała, ale dzisiaj nie ma takiej potrzeby, to tutaj, panie naczelniku Sosnowski, jest to oczywiście koszt dla spółki, a to jest koszt tylko aktu notarialnego, który by nastąpił w wypadku wprowadzenia takiej nieruchomości do spółki w drodze aportu. Natomiast wartość spółki i jej kapitał zakładowy ulegnie znaczącemu wzrostowi. I to może się przydać w przyszłości, chociażby na zabezpieczenie jakiejkolwiek inwestycji w postaci tej przedmiotowej nieruchomości. Kolejnym takim argumentem z naszej strony to jest to, że przebudowujemy Aleję Solidarności, która niebawem ruszy jako arteria mająca znamiona obwodnicy wschodniej. Będziemy w 2026 roku oddawali węzeł autostradowy w Ciciborze, więc uważam, że potencjalni inwestorzy również się znajdą. I uważam, że jeszcze nie jest to żadną tajemnicą, jeżeli radna bądź radny pyta, ile miejsc pracy powstanie, bo to nie jest żadna tajemnica handlowa. Gdyby radny zapytał o to, jaka branża, kto tam się stara o nabycie tych gruntów, jaki to jest podmiot, to być może jest to tajemnica handlowa i tutaj wyrażam na to swoją aprobatę. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o przyszłość rozwoju miasta Biała Podlaska, to miasto, które nie ma nieruchomości o tak obszernym areale, bo to jest 3 hektary z kawałkiem, dzisiaj to są ostatnie grunty o takim areale, więc uważam, że może kiedyś pojawi się ktoś, kto zechce się zamienić. Mamy przykład naszej spółki miejskiej PEC-u, gdzie dochodziło do przeprowadzenia inwestycji w postaci budowy nowej kotłowni, więc miasto wprowadziło aportem, bo miało co wprowadzić. Wyzbywając się takich nieruchomości, szanowni państwo, ostatnich, uważam, że po naszej stronie jest to też nieusprawiedliwione w ten sposób, że przyjdzie ktoś i wybuduje i będziemy coś mieli. Ja uważam, że to musi być konkretny przedsiębiorca, który po prostu zaoferuje, a nie takie mrzonki miały miejsce do tej pory, gdzie wyzbywaliśmy się gruntów miejskich, a one dzisiaj są zarośnięte. I tu przykład ulicy Północnej, szanowni państwo, wybudowana dwupasmowa jezdnia, jest wszystko przygotowane pod inwestorów, inwestorów nie ma, bo grunty zostały sprzedane, bo są w rękach prywatnych. Dziękuję.
Dowolny język obcy w niecałe 30 dni. Nauka udowadnia, że to możliwe. Fenomenalny multilingwista, profesor Andrzej Gawroński, który opanował co najmniej 60 języków obcych.
No cóż, ponownie reklama, także przykro, ale program jest na żywo.
Dziękuję. Korzystając z okazji, chyba na sam koniec pozwolę sobie zabrać też głos. Jeśli chodzi o, odpowiem dla mojego kolegi, pana radnego Tadeusza Litwiniuka, jeśli chodzi o ilość osób, ile tam będzie zatrudnionych, no nikt na to pytanie nie jest w stanie odpowiedzieć i nawet nie chcę nikt odpowiadać, bo to będzie przetarg i to jest jedna wielka niewiadoma, kto ewentualnie nabędzie tą działkę i co tam będzie robił, ile osób zatrudni. Natomiast ja postaram się przekonać między innymi panią radną Beatę Wawryniuk, jak i jeszcze kilku innych państwa radnych. To już zostało powiedziane. Czytając projekt uchwały, wyraża się zgodę. To jest wyrażenie zgody. Szanowni Państwo, dajmy szansę naszemu miastu na rozwój. To jest wyrażenie zgody. Tutaj padły słowa, że obwodnica wschodnia będzie miała większy ruch tutaj na tym rzędzie. I to właśnie o to chodzi, że inwestorzy mają szansę, jeśli mają jakiś pomysł na biznes, wiedząc, że taka droga będzie powstawała, może warto, niech składają jakieś wnioski o chęć zakupu i przystępują do przetargu. Może właśnie to jest to miejsce i ten czas. 21 pierwszy raz oczko w grach karcianych, oczko, że tak powiem, kończy grę. Podsumowując, więc myślę, że przejdźmy do głosowania. Tak, za chwilkę oddam głos. Kończąc tą dyskusję, znaczy jeszcze moją wypowiedź, daj szansę miastu i zobaczmy, co się będzie działo. Jeśli tej szansy nie damy, bo to jest tylko wyrażenie zgody, to po raz kolejny podkreślam. Dajmy miastu szansę. Dziękuję bardzo, pan prezydent.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, jeszcze jedno zdanie w trybie ad vocem sprostowania. Przy okazji inwestycji budowy kotła na biomasę nie było żadnego aportu do spółki PEC. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję pani radna Beata Wawryniuk.
Jeszcze tutaj pan były prezydent, pan Czapski chciał zabrać głos, to może pierwszy. Szanowni Państwo, myślałam, że tu jakby wypowiem się na samym końcu, bo ja oczywiście wszczęłam tę dyskusję i myślałam, że ją zakończę. Szczęśliwie dzisiaj nie muszę nigdzie wychodzić, <laughs> więc tyle dobrego. Drodzy Państwo, możemy sobie mówić o tym, że Nie dyskutujmy, głosujmy. Mi się wydaje, że my po to tu jesteśmy, żeby dyskutować i ja naprawdę z całego serca każdemu z Państwa dziękuję za oddany głos, bo tu padło personalnie, ja chcę przekonać panią radną. Powiem tak, jeszcze pewnie potrzebuję chwili, żeby moja głowa przemieliła te wszystkie za i przeciw, ale ja naprawdę jestem tu po to, żeby podejmować racjonalne decyzje. Mi nikt niczego nie każe, mi nikt nie wpływa na moją opinię i na moją decyzję, ja dlatego pytam, dociekam, bo ja jestem tu po to, żeby racjonalnie podejmować decyzje. Absolutnie, panie prezydencie, nigdy w życiu nie sugerowałam żadnych układów i ja jestem naprawdę daleko od tego. I pytając o to, kto ewentualnie jest zainteresowany tą ziemią, kierowałam mną tylko i wyłącznie dobro mojego miasta i mieszkańców, i moich dzieci, które będą tutaj żyły. Ale dobrze, jakby nie ma co dyskutować. Dziękuję za każdy oddany głos. Każdemu z Państwa. Dziękuję za Państwa doświadczenie i za to, że teraz muszę zmierzyć się z decyzją. Dziękuję.
No cóż, drodzy Państwo, dyskusja, polemika, tutaj wypowiedź o starszej, o ostatniej pani radnej, że trzeba dyskusję na temat i chciałaby się dowiedzieć i to jest bardzo prawidłowa reakcja. Po prostu no, szacunek dla <laughs> pani radnej. Także tak powinno być moim zdaniem, żeby była jakaś dyskusja, żeby była jakaś udzielona odpowiedź, wiedza od prezydenta czy burmistrza miasta danego. Ale to może w niektórych przypadkach są <laughs> duże wymagania, ale wydaje mi się, że to jest taki wzór jakiejś takiej debaty, polemiki i jakby no zderzania się racji, nie? I za i przeciw. I oczywiście na końcu było głosowanie. Zapraszam do wysłuchania całości materiału, żeby jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie nie samą może sprawą, no oczywiście mieszkańcy Białej Podlaskiej też bardziej są zainteresowani tematem, ale ja tutaj jakby podałem ten przykład, że sam fakt takiej polemiki, dyskusji i wydaje mi się merytorycznej, nie? Bez żadnych specjalnych takich przytyków, zgryzliwości, oczywiście to jest nieuniknione, ale z zachowaniem jakiejś takiej formy w miarę na poziomie. I wymiana jakaś taka, wydaje mi się, na przyzwoitym poziomie też merytorycznym, nie? Oczywiście nikt z nas tutaj teraz słuchających może i nawet mieszkańców Białej Podlaskiej takich szczegółów ścisłych nie zna co do tej jakby sprawy konkretnej działki, wartości, etc., etc., nie położenia tej działki, bo nie mam takiej wiedzy i no, zresztą ona mi jest chyba raczej aż na tyle niepotrzebna na tym poziomie, żebym tu mógł jakby wchodzić w jakąś taką konkretną polemikę i jakieś stawiać swoje diagnozy. Po prostu podoba mi się tutaj jakby sprawa jakby debaty z radnych, nie? Rozmowy w konkretnym temacie, także tyle. Dobrze, drodzy Państwo, ja już będę się z Państwem zaraz żegnał.
Dzisiejsze wydanie, troszeczkę 2 minutki, 3 się opóźniło, ale to tak czasami jest, że... Aha, jeszcze tak przypomnę, drodzy Państwo, że kanał jest realizowany tylko i wyłącznie społecznie, bez dotacji sponsoringu reklam, także na zasadzie wolontariatu mojej skromnej osoby. Także i też przypomnę, że ja tak przepraszam, że tak cały czas się jak w tej chwili do Państwa bezpośrednio nie zwracam, ale niestety kanał jest transmitowany no, i emitowany tylko i wyłącznie przy mojej jednoosobową. Też przypomnę, że to jest moja skromna osoba tutaj realizację całego jakby tematu podejmuje i emisji, i tutaj przygotowanie tych materiałów, włączania. Przepraszam, że takie niektóre tutaj przerywniki były też, ale to związane jest, szczerze mówiąc, chyba coś dzisiaj jakoś tak się internecik trochę <laughs> zdenerwował, nie wiem dlaczego, ale to może sobie sprawdzę później już po transmisji. Wcześniej testowałem, nic tam się nie działo, a w trakcie transmisji coś tam się po prostu, no taka czasami złośliwość rzeczy martwych może nastąpić. Dobrze, ja proszę jeszcze raz wszystkich słuchaczy, widzów o subskrypcję. Dziękuję. Przybyło bodajże od ubiegłego tygodnia 3 subskrybentów. Dziękuję bardzo za subskrypcję kanału. I przede wszystkim chciałbym, żebyście Państwo tutaj no, jakby dyskutowali, nie podejmowali jakąś dyskusję na różne oczywiście tematy. Nie musi być to czysto takie tematy polityczne czy społeczne, ale może być kultura, sport, jakieś sprawy, historia, także lokalna. Także też zapraszam do jakiejś polemiki, dyskusji. Zapraszam, jeżeli ktoś chciałby, ma jakieś ciekawe materiały, chciałby zabrać głos tutaj, także też jest to możliwość skorzystania tutaj ze skromnego studia tutaj w mojej redakcji. I także też zapraszam, jeżeli ktoś chciałby zabrać głos w jakichś konkretach, czy ma jakieś takie własne po prostu jakiś pomysł na realizację takiego jakiegoś materiału, czy emisję materiału. Oczywiście tutaj, drodzy Państwo, generalnie chciałbym, żeby program był na żywo, bo to jest tak jakby taka reakcja jednoczesna, interakcja z Państwem, to jest chyba najbardziej moim zdaniem taka ważna w dyskusji i w takim bezpośrednim kontakcie z Państwem, biorąc pod uwagę i wrażliwość, i taką umiejętność jakby w trakcie dyskusji. Też to jest ważne, żebyśmy mogli nie tylko jakieś wpisy później w komentarzach <laughs> różnej treści, ale właśnie wypowiedzi czy zadanie pytań na żywo w jakichś istotnych kwestiach. Dobrze, ja dzisiaj już podziękuję, będę się zaraz z Państwem żegnał. Przypominam jeszcze raz, że można skontaktować się z redakcją, jest na stronie adres mailowy, ale bardzo proszę o kontakt przede wszystkim telefoniczny. Jest też podany telefon stacjonarny. Proszę dzwonić do skutku, nie zawsze jestem pod tym telefonem. I proszę jakiś kontakt, jeżeli ktoś chciałby podjąć jakąś współpracę taką dziennikarską czy reporterską. I przypominam, że kanał jest dedykowany dla powiatów siedlecki, łosicki, bialski, parczewski, radzyński, łukowski. I zapraszam wszystkich mieszkańców z tych powiatów. Oczywiście też, jeżeli ktoś chciałby zabrać głos spoza, nie widzę żadnego problemu, ale generalnie skupiamy się tutaj na tej części lokalnej czy regionu naszego części Podlasia. Dobrze, ja już dzisiaj przypomnę Państwu, że kanał jest na razie transmitowany tylko 30 minut. Jeżeli byście Państwo byli bardziej zainteresowani i ramówka mogłaby być rozszerzona oczywiście o jakieś godzinę, 2 godziny, także jeżeli byłaby jakaś debata, czy jakieś konkretne rozmowy na tematy tu właśnie społeczne, czy ogólnie tutaj przyjmijmy, że możemy dyskutować w jakiejś formie pomysłów <clears throat> własnych, jeżeli ktoś z Państwa ma jakiś pomysł na taką rozmowę, czy jakąś taką wrzucenie jakiegoś tematu istotnego, także też zapraszam do takiej formie jakby bezpośredniej dyskusji. Ja dzisiaj, jak Państwo widzieli, <laughs> były jakieś takie drobne przerwy, no ale to właśnie no, do końca nie jest zawsze wszystko także zdiagnozowane, ale staram się, żeby ta transmisja była zawsze w każdy poniedziałek, godzina 20:30, także jeszcze raz zapraszam za tydzień i proszę o kontakt. Dobrze. O. I tutaj właśnie widzicie Państwo, musiałem tu się przełączyć teraz, żeby można było włączyć dalszą transmisję programu. Także jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam wszystkich i życzę dobrej nocy. Do następnego poniedziałku. Dobranoc.